Ostatnio coraz częściej sięgam po te wszystkie gry, w których człowiek co chwilę ginie i coraz mocniej się wkurwia. Kiedyś nie cierpiałem tego gatunku, bo uważam, że gra powinna dawać frajdę i relaksować, a nie sprawiać, że masz ochotę przebić głową ścianę i wpierdolić telewizor. Odkąd jednak porządnie przysiadłem do Nioh i udało mi się nawet ukończyć, zobaczyłem, że nawet ja, człowiek niesamowicie nerwowy, mogę czerpać radochę z wszelakich Souls-like'ów. Dzisiaj chciałbym wam opowiedzieć o dwóch takich tytułach. Jeden jest kurewsko szkaradny, popsuty, a granie w niego grozi tym, że zacznie wam gnić mózg, dostaniecie hemoroidów, a na czole wyrośnie wam, kurwa, nie wiem, parówka. Druga gra w tym filmie to za to coś, co każdy fan From Software pokocha, bo z miejsca będzie oczarowany klimatem. Zawsze wolę słyszeć najpierw złe wieści, więc zacznę od Hellpoint. Tworu tak paskudnego, że grając w to dziadostwo naprawdę potrzebowałem silnej woli, żeby nie przyjebać sobie czymś ciężkim w łeb, żeby już się nie męczyć. Wychodzę z założenia, że każdej grze trzeba dać szansę, że każda ma jakieś swoje plusy, choćby zajebiście ukryte, i w omawianym tytule cholernie długo ich szukałem. W Hellpoint wcielamy się w jakieś wychudzone gówno, które powstało na wezwanie jakiegoś bóstwa. Akcja dzieje się na kosmicznej stacji Iridnowo w pobliżu czarnej dziury, do której najchętniej wrzucałbym twórców takich niedorobionych pokrak. Fabuła jest szczątkowa, w zasadzie to po pięciu minutach zapomniałem w ogóle, że jakaś historia w tej grze istnieje. Łazimy tak naszym żylastym dziwadłem po stacji, raz na ruski rok napotkamy na jakieś informacje o świecie, jednak to wszystko jest tak kurewsko nudne i bezpłciowe, że w trakcie gry otworzyłem sobie na telefonie przepisy kucharskie, bo ich lektura bardziej mnie bawiła. Nie powiem, klimat na tej stacji jest całkiem spoko, słyszymy co jakiś czas jakiś dziwny język, jest taka tajemnicza atmosfera, ale czar pryska zaraz po tym, jak zaczniemy się w tą grę zagłębiać. Gra czerpie garściami z Soulsów, nie są to jednak typowe inspiracje dziełami From Software. Gra zachowuje się jak taki stereotypowy cygan sprzedający patelnię, podpierdala co się da i z niczym się nawet nie kryje. Ponoć jak się wzorować, to na najlepszych. Tutaj pomimo tego, że gra kopiuje wiele pomysłów z innych gier, jakieś to takie wszystko koślawe, drętwe i zepsute.
Tak jakby twórcy dostali opierdol od swojego szefa, zajebali focha i powiedzieli sam se kurwa rób. No i ten szef zaczął coś robić, ale mu się ostatecznie popierdoliło i niczym Hajzer w reklamie Wizyru powiedział bielsze nie będzie i wypuścił to chujostwo na świat. Mamy tu jakieś odpowiedniki ognisk, mamy coś na kształt dusz, które tracimy po śmierci, standard. Mamy odblokowywanie przejść i tworzenie skrótów, no i mamy walkę. Kurwa, walka wygląda tu tak, jakby postawić dwóch najebanych patusów, wetrzeć im w dziąsła goździki dla znieczulenia i zajebać sokiem z cytryny w oczy, co by kurwa nic nie widzieli. Wrogowie blokują się na elementach otoczenia, padają w pozycji, w jakich nawet najgorszy żul kurwa po dwóch litrach dykty nie mógłby usnąć. Same ciosy wyglądają tak, jakby postacią w grze ktoś wyciął wszystkie mięśnie, wsadził w ciało patyki i kazał się napierdalać. Serio, tutaj nawet kuleje detekcja trafień, walę typa w łeb, ten zasłania się tarczą, a mimo to zadaje mu obrażenia, bo moja broń kurwa magicznie przenika przez jego tarczę. No cuda, ja pierdolę. Żeby nie było, są momenty, gdzie można tu czerpać jakąś frajdę. Jeśli akurat nie trafimy na gniazdo błędów śliniących się na nasz widok, to można tu przyjemnie spędzić kilka chwil. Kosmiczną bazę zwiedza się przyjemnie, poziomy są fajnie zaprojektowane, mamy tu wiele różnych ukrytych przejść, ale co z tego jednak, skoro po krótkiej dawce radości przychodzi jebitna, ogromna, wielka kula chujozy. Gra jest tragicznie zoptymalizowana, wygląda jak coś z czasów poprzedniej generacji, to jeszcze z jej kurwa początków, a działa gorzej niż polska gospodarka. To gra z gatunku Soulsów, tu nie powinno być miejsca na ani jedne kurwa rwące klatki, bo wszystko tu zależy od naszego refleksu. Co z tego jednak, skoro przy walce gra potrafi tak przycinać, że giniesz mimo najszczerszych chęci, bo gra sobie uznała, że chuj ci w dupę, nie ma takiego bicia, synek. Są tu fajne patenty, jak na przykład to, że po naszej śmierci po mapie lata nasz klon, którego możemy ubić, żeby zdobyć więcej doświadczenia. Jest ciekawy rozwój postaci z wieloma statystykami, wrogowie są czasem nieźle zaprojektowani. To wszystko jednak tonie w morzu gówna i szczyn, pokracznych animacji, błędów i niesamowitej brzydoty. Hellpoint wygląda, jakby komuś skończył się hajs, albo tak, jakby wydawca straszył twórców wielkim dildo, każąc im wydać nagle grę. Wydaje mi się, że kilka miesięcy pracy nad tym tytułem mogłoby sprawić, że dałoby się w to grać z przyjemnością. Jednak w obecnym stanie odradzam to nawet największym fanom gatunku. Będziecie się tutaj tylko wkurwiać i tracić nerwy, a czasy ciężkie, więc na chuj się stresować.
Lepszym wyborem, ba o kurwa sto niebios lepszym, będzie za to Mortal Shell. Na pierwszy rzut oka wygląda to jak pierwszy Dark Souls, jednak jeśli nie oceniacie książki po okładce, to wewnątrz kryje się cała masa dobra. Podobnie jak w Kupsku, o którym mówiłem przed chwilą, zaczynamy tu jakimś dziwnym chudzielcem, takim połączeniem zombiaka i czegoś w rodzaju ducha. Jak to już przeważnie bywa w tym gatunku, fabuła jest dawkowana małymi porcjami, jednak w przeciwieństwie do Hellpoint, tutaj czułem, że nie jest to tylko pretekst do tego, żeby mordować barachło. Napotkamy tu ciekawe postaci, a i sam świat jest mroczny i aż ocieka klimatem. W przeciwieństwie do tworu, o którym mówiłem w pierwszej części filmu, Mortal Shell nie kopiuje pomysłów na ślepo, a wprowadza kilka świeżych rozwiązań. Najbardziej podoba mi się to, że pojawiają się tutaj klasy postaci. Nasz chuderlak może przejmować tak zwane powłoki, trupy jakichś poległych wojowników, złodziei i innych takich miłych osobników. Każda powłoka ma swoje wady i zalety, każdą gra się inaczej, każda ma też własne drzewko umiejętności. Przykładowo wojownik, czyli nasza pierwsza postać, na wyposażeniu ma wielki miecz. Jest odporny na obrażenia, jednak walczy jak stereotypowy, gruby Amerykanin, który dupę z kanapy podnosi tylko wtedy, kiedy trzeba odebrać burgera spod drzwi. Jest powolny, zachowuje się jak czołg, jednak jak jebnie, to zabije. Taki złodziej z kolei na przykład jest szybki jak błyskawica, śmiga między wrogami niczym wkurwiony ratlerek, ciosy zadaje niczym Mike Tyson w czasach swojej świetności, jednak gdy ktoś trafi go w łeb, automatycznie pada na glebę w pozycji embrionalnej i zanosi się płaczem. Ciekawą opcją jest też to, że nawet z beznadziejnej sytuacji możemy się tutaj często wyratować. Gdy nasza powłoka otrzyma śmiertelny cios, nasza chuderlawa dusza opuszcza ciało. Mamy wtedy szansę ubić wroga i powrócić do swojego naczynia, jednak musimy mocno uważać, bo teraz jeden cios wróci nas do punktu wyjścia, takiej dziwnej babki, co to jest odpowiednikiem ognisk. Kolejną świetną opcją są specjalne skille, takie jak na przykład zamiana w kamień na kilka sekund. Gdy widzimy, że broń przeciwnika wisi nad naszym zakutym łbem, możemy szybko pokryć się twardą skorupą.
Wtedy, gdy zostaniemy trafieni, wróg wytraca równowagę, a my możemy łatwo spuścić mu wpierdol. Ta umiejętność wiele razy ratowała mi dupę, jeśli nauczycie się z niej dobrze korzystać, to bez bólu przejdziecie przez wiele starć. Jest tu też coś takiego jak poznawanie przedmiotów, na przykład leczących grzybów. Im częściej ich używamy, tym bardziej rośnie nam pasek doświadczenia z daną pierdołą, co punktuje na przyszłość. Postać ulepszymy za odpowiednik soulsowych duszyczek, jednak tu twórcy postanowili nam życie skomplikować, bo prócz tego będziemy potrzebować jeszcze specjalnych punktów, które wypadają z wrogów albo specjalnych przedmiotów. Mamy też możliwość zabawy w Jackowskiego, tego tam pseudo-jasnowica, co to wmawia ludziom jakieś gówna i zbija hajs. W hubie mamy kilka miejsc, które pokażą nam na przykład lokalizację kolejnych powłok, swoistych klas postaci, w które możemy się wcielić. Poza tym mamy możliwość ulepszania naszej broni, możemy porozmawiać z kupcem, który siedzi ze swoim kotem i mruczy coś pod nosem. No i dla miłośników futerkowych zwierząt mam dobrą informację. Kota można głaskać, automatycznie rośnie ocena gry, no gdybym je tylko wystawiał. Gra śmiga na Unreal Engine i to widać. Lokacje są szczegółowe, fizyka martwych przeciwników robi wrażenie, a całość wygląda naprawdę dobrze. Świat jest mroczny, pełny przejść i ukrytych miejscówek, jednak ma też to wszystko swoje wady. Cholernie łatwo się tu zgubić i kilka razy zdarzyło mi się biegać jak kurczak z odciętym łbem, bo nie wiedziałem, w którą stronę mam iść. Mortal Shell mogę z czystym sumieniem polecić tym, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z Soulsami. Niski próg wejścia, skille, które ułatwiają grę takim świeżakom jak ja na przykład, a do tego nawet sam tutorial. Miłośnicy mrocznych światów, pokręconych klimatów i zdychania na potęgę będą się tutaj na pewno dobrze bawić, w przeciwieństwie do Hellpoint, z którego radochę będą chyba czerpać tylko ludzie na poważnym głodzie soulsowym, tacy co już skończyli każdą jedną grę i wezmą teraz cokolwiek. Nie bierzcie mnie tylko za jakiegoś soulsowego eksperta, bo sam jestem pizda, a nie skoczek. Jednak staram się ostatnio coraz mocniej wchodzić w ten świat i nauczyłem się już odróżniać coś dobrego od totalnego gówna. Szkoda, że Hellpoint jest w tak tragicznym stanie, bo gdyby twórcy tylko popracowali nad tym jeszcze chociaż z pół roku, to pewnie mówiłbym o tym tworze inaczej. Mówił do was wulgarny gracz.